Hejka, ohayou gozaimasu, ja jestem Prorok i witam w kolejnym odcinku z Heavy Rain. I co, robi się coraz mocniej. Ethan się coraz bardziej poświęca, a tutaj kurde ma coraz większe kłody pod nogą. Kurde, żona go, jak już mówiłem w poprzednim odcinku, żona go zgłosiła, bo się sobie wariatka ubzdurała, że jest zabójcą. I jeszcze Blake pobił psychologa. A teraz gramy Shelobim. Znowu. Dobra.
Postanowiłem nie informować o tym Loren. Później po nią pojadę. Wielki kij, mała piłka. <laughs> Nigdy nie rozumiałem tej gry. Najbardziej ekskluzywny klub golfowy w mieście. <laughs> Dziwne miejsce na spotkanie. Ciekawe, o czym będziemy rozmawiać.
Dobra, i co dalej?
Nieźle.
Dziękuję. Proszę wejść, panie Shelby. Filiżanka kawy?
O nie, dziękuję.
Gra pan?
Raz spróbowałem. Właściciel pola pewnie nadal mnie szuka.
<laughs> To ciekawy sport. Wymaga siły, ale również opanowania i absolutnej precyzji. Może rozegramy partyjkę? Tutaj nie musi się pan bać, że zniszczy murawę.
Dobra.
Proszę zdjąć kurtkę i wziąć kij.
Ale będę lamił.
Piłki są w koszyku.
Szykujcie się na fail moment. W którym koszyku? W tym koszyku. Dobra. Zobaczmy, jak to wygląda.
Najważniejsze to właściwie chwycić kij. Gdy jest pan gotów, uderza pan.
Dobra. No, panie Shelby. Zobaczmy, jak pan grasz. Bęk.
No, to dopiero pierwsza piłka. Następną powinien pan uderzyć mocniej.
No.
Chyba nie zaprosił mnie pan tylko na golfa, panie Kramer.
Okej.
Słyszałem, że wypytywał pan o mojego syna.
Zgadza się. Chcę wiedzieć, czy Gordy ma związek ze sprawą zabójcy z origami.
Cyk.
Mojego syna nic nie łączy z tą ponurą sprawą.
Więc nie ma się czego obawiać z mojej strony.
Nie ma powodu dręczyć mi syna. Mówiłem, nie ma z tym nic wspólnego.
Z całym szacunkiem, panie Kramer, ale to ja decyduję, jak prowadzę dochodzenie.
Mam duże wpływy, panie Shelby. I dobrze płacę za lojalność.
Chce mnie pan kupić?
Ja tylko pomagam panu zrozumieć, co jest dla pana korzystne. Ile pan chce za sprawę mojego syna?
Chyba źle się zrozumieliśmy. Nie pogrywam tak.
Proszę zostawić mojego syna, bo pożałuje pan.
Miłego dnia, panie Kramer.
Jeszcze, że to twój syn jest zabójcą, gadzie. I co, wracamy do Ethana. Ethan, ale masz przejebane, stary. Aj, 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 aj. Bartek. Coraz bliżej, kurde, trzeba Seana ratować.
Yeah. Ja nie bez kitu, czuję się jakiś taki smutny, jak widzę, jak on kurde cierpi. Ech. Kurek. To tym razem, stary, musisz przetrwać.
Porcelanowe jaszczurki. Nie pasują do reszty tych staroci. Wyglądają na nowe.
Co jest w środku?
Był tu pożar. Wszystko się spaliło.
Tutaj też nic.
Ciągle jestem osłabiony. Ledwo stoję.
O! Tutaj coś jest. Dawaj. Mamy to. Jest klucz.
Sean! Gdzie jesteś, Sean? Ból wraca. Lekarstwo przestaje działać. 9711 Marble Street. Jestem na miejscu. Ale czego mam szukać na tym śmietnisku?
Nie pasuje. Fucking. Trzeba te jaszczurki poprzeszukiwać. Czy mogę wejść już? Mogę. O fuck, tam widzę toporek. I co teraz?
Na stole leży GPS.
To samo powiesz?
Na stole leży GPS.
Dobra, to chodźmy do tego twojego GPS-a, pomimo tego, że tu leży toporek. Okej.
Włącz to.
Ile poświęcisz, żeby uratować syna? Masz 5 minut, żeby odciąć sobie czubek jednego z palców przed kamerą. Jeśli uda ci się to zrobić, dostaniesz nagrodę.
Nie po to był ten toporek? Dobra, nie wierzę, że to robię. Pierdziele, patrzcie. Fuck it. Zróbmy to. Który? Pierdziele iż. Pierdziele. Dawaj. 5 minut, stary. Jezu, nie wierzę, że to robię. Przepraszam. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck.
Masz 4 minuty i 30 sekund.
Dawaj. Musisz to zrobić. Co ja mam robić? Jezusie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj. No Jezusie, co jest?
Masz 4 minuty.
Kuźwa, już wiem chyba, co muszę zrobić. Tak? No nie wierzę, no kuź... Noż! Nie, no nie wierzę. Dawaj, musisz to zrobić. Pierdzielisz. Spoko, serducho.
Dawaj. Już?
Masz 3 minuty i 30 sekund.
Dobra. <sighs> Próbujmy teraz. No nie wierzę w to. Jeszcze raz. No nie wierzę w to. No kuźwa. Dawaj, debilu. 3.
Masz 3 minuty.
4. Dawaj. Musisz to zrobić. Jezusie. No nie wierzę, co ja mam tu robić? Poczekajcie, dajcie mi chwilkę. Dobra, chyba wiem, co musimy zrobić. Zobaczymy teraz. Okej. Jezusie. Chyba już wiem, jak to zrobić. Dawaj, Ethan. Jezusie. Zrobił to! Ja pierdzielę. Zrobił to. Jezuniu. Ja pierdzielę. Aj, Ethan.
Pod biurkiem.
Dawaj. Ja pierdzielę, biedaku. Ja. Jezusie. Przestań, proszę. Przestań.
Jezu. Ja pierdzielę. Coraz bliżej mamy. Coraz bliżej. Niemal się tam już jest blisko końca. Jeszcze troszkę, stary. Ja nie mogę. Tak. Dobra. Pauzujemy na chwilkę. I dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka z Heavy Rain. Jezu, jak ja się zestresowałem. Ja nie mogę. Oj, ale dobra. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Heavy Rain. Bye bye, sayonara.